Cześć, dawno mnie nie było na kanale, ale tak jak obiecywałem, będą nowe filmy. Właśnie wyruszam w, ze swoją narzeczoną w podróż. A gdzie? To zobaczycie. Także będzie, myślę, z tej wycieczki no ze dwa, ze trzy filmy takie dłuższe będą. A gdzie pojechaliśmy, czy polecieliśmy, sami zobaczcie. Subskrybujcie, lajkujcie, bo tylko to mnie motywuje, aby dla Was robić nowe filmy. Także usiądźcie wygodnie i oglądajcie kolejne filmy. Cześć!